Jakie mamy ceny? czterdziesty dziewiąty rok, stan trzeci, dwadzieścia złotych. A to spójrzmy na jego stan. No tak powiem, wartość wiecie jaka? Złotówka. Okej. Królowie, po ile się sprzedają królowie? Sobieski piętnaście złotych. piętnaście, piętnaście. sto złotych za sześć złotych, ok. Żołnierze piątka, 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 piątka. Co tu ciekawego jest jeszcze? Mickiewicz, ładny stan, niby dycha. To czyszczone, czyszczone monety, panie. Panie, czyszczone. Solidarność piątka. Witos dycha. Złotówki po dyszce, co?
No.
Przedwojenne. Bo monety co, na sztuki?
Yy, każda sztuka inną cenę ma tam od złotówki do, do pięciu.
Zależy co.
Zależy co tam.
Jakieś żetonki.
Tu mam fajniejsze takie troszeczkę tam droższe.
Ta temperówka pięćdziesiąt złotych. Syrena, no. Chyba oryginał. Fajny kufel. I jaka cena? pięćdziesiąt złotych, ale fajny. Piast Krakus Euro Special. Jest sygnatura. Książeczka P Z P R dziesięć złotych. Brać czy nie brać? Po ile ta figurka?
Alabaster, siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt.
Włoski, oryginalny.
Włoski oryginalny?
Tak, tak.
siedemdziesiąt złotych? Ciekawe.
No ciekawe, no.
Fajna gumka ze strugaczką, dziesięć złotych. Brać czy nie brać? Ołówek. Długopis. Klocki na wagę to jest ciekawy temat. Pół kilo sześćdziesiąt złotych. Kilogram sto złotych. Pytanie, co tam jest w środku. Wygląda, że to nie jest wszystko Lego, ale kilo klocków sto złotych, spoko. Znowu jakieś zabawki się pojawiły. Ostatnio tu kupowałem rzeczy. Ten czołg piękny. Spójrzcie, metalowy. Jaka cena za ten czołg?
Super cenie.
sto złotych.
Za osiem dych dam.
Ciekawe.
Japoński.
Za osiem dych. Bardzo fajne stoisko z zabawkami. Jaguar. Stany nie są zbyt jakieś udane, ale niektóre nawet dobre. To pana może? W jakiej cenie?
sto pięćdziesiąt.
Bardzo fajnie. Tylko kurczę, ja bym wszystko kupił, wiecie, osiem dych za to. Jelcz. Nie widziałem tego wcześniej. No ale niestety. Bez kół.